Hej, witam Was w kolejnym vlogmasie. E, zaczynamy sobie od zrobienia mm, kawy. Będę chciała właśnie przetestować tą nową kawę, którą dostałam. E, bardzo fajnie się złożyło, dlatego że e, moja wcześniejsza kawa, w sensie opakowanie, akurat e, wcześniej wykończyłam, także już e, nie mam. W sensie mam kolejne, ale jeszcze nie otwarte, więc e, skoro dostałam to, no to otworzę sobie to i przetestuję, bo jestem ciekawa, czy będzie jakoś fajnie smakowała ta kawka. Także e, włączam ekspres. Powiedziałam, fajne opakowanie tutaj na takie, mm, się fajnie tak otwierało, to trzeba było tak o-, odpiąć i fajnie się będzie zamykało, ale w sumie e, no taka mała paczuszka i dosłownie mm, wsypałam wszystko do e, ekspresu, więc nic nie zostało, także wyrzucam. Powiem Wam, że no ta kawa jak kawa, nic szczególnego tak naprawdę, mm, także dość taka mocna, intensywna. No chyba dla mnie trochę za mocna. No nic, w każdym razie teraz y, otworzymy sobie kalendarze adwentowe. Numer dwadzieścia jeden. O i tutaj mm, znowu, no powtarzają się te batoniki. Tutaj znowu ptasie mleczko, batonik waniliowy. Y, już miałam właśnie chyba go w którymś z pierwszych tych numerków. Y, wczoraj też otwierałam właśnie zaległe, mm, zaległe numerki, jak właśnie mnie tutaj nie było w domu. No i tutaj też miałam jeden batonik, Pierrot, <laughs> który był już wcześniej, ale akurat Pierrota lubię, <laughs> także z tamtego się ucieszyłam. No gorzej z tego. Otwieram ten kalendarz z dżemikami. To akurat będę miała dużo do otwierania, zaczynając już od siedemnastki. O, zarąbiście. I to jest w końcu ten dżem, na który wyczekiwałam, ten z karmelem. Potem osiemnaście. Tutaj jakiś owoc z, z lawendą. Dziewiętnastka. Herbatka. Magia gwiazdki świątecznej, coś takiego chyba. Dobra, dwadzieścia. O, i tu akurat też bardzo fajny dżem, figa z kardamonem, także właśnie te dwa, ten z karmelem, karmel i chyba mleko kondensowane, tak, yy, tak miał być ten smak. I tam właśnie figa z kardamonem mnie bardzo ciekawiły, bardzo na nie czekałam. No, w końcu się doczekałam pod sam koniec, co prawda, mm, tego adwentu. I dwadzieścia jeden z dzisiaj będzie tutaj i tutaj też dżem. Dobra, tutaj y, pomarańcze, mandarynki i jakieś tam jeszcze owoce, także no coś takiego. Tak, ale w końcu muszę zacząć jeść te dżemy, bo tylko chyba, nie wiem, z dwa, trzy zjadłam. Resztę, e, reszta mi się kumuluje w szufladzie, ale jakoś tak, e, nie wiem, nie, nie ciągnie mnie szczególnie do dżemów. Ogółem myślałam, że nie wiem, bardzo się będę z tego cieszyć, ale jakoś, no ale muszę zacząć po prostu jeść, zrobić sobie jakieś kanapki czy coś. No ale w szczególności właśnie Mm. Jak mam te dwa dżemy, to, yy, to myślę, że ja chętnie przetestuję i będę mieć motywację. A dobra, będę właśnie jechała do sklepu kupić tą po prostu ostatnią, ostateczną rzecz, którą mam dokupić do mm, prezentu. Tutaj właśnie wyciągnęłam sobie papier, bo chciałam sprawdzić, yy, chciałam pomyśleć przy okazji, czy potrzebny mi będzie jakieś e, torebka może do pakowania, ale w sumie mam dwie torebki świąteczne. Sprawdziłam właśnie, że mam też ten papier świąteczny, jest go jeszcze trochę, więc myślę, że na spokojnie starczy, więc nic nie muszę dokupywać właśnie z takich rzeczy do opakowań. No i jadę też do sklepu dokupić jakieś rzeczy, które mi będą potrzebne na przygotowanie jakichś tam dań do, na Wigilię, na święta, także e, załatwię sobie już dzisiaj, no i będę mieć e, spokój, mm, także nie będę się musiała gonić na przykład w sobotę, gdzie pewnie będzie mnóstwo ludzi. Właśnie, wychodzę. A, przy okazji jeszcze, no ale to dopiero potem pokażę Wam, bo odebrałam wczoraj dwie paczki z paczkomatu i yy, miałam oprócz tego inne rzeczy i mówię, nie zabiorę się, bo ta jedna była tak ogromna, pokażę Wam ją później właśnie. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Chcę wyjechać z parkingu i kurde, auta za mną stoją i nie wiem, co one ogarniają. Jezu, ale się zrobił tłok. Dobra, ale póki nie wyjeżdżam, to chciałam powiedzieć właśnie, że wszystkie, wszystko jeśli chodzi o prezenty kupione. Błagam. Błagam. Nie, ja już ciebie nie przepuszczę. Sorry. E, tak, i zakupy spożywcze częściowo też zrobione, ale oczywiście nie wszystko kupiłam. Byłam w Biedronce, e, części rzeczy nie było, więc jadę do Lidla i jestem wkurzona, bo dwie rzeczy e, były, była inna cena, a potem jak przychodziło do kasowania, to cena była dużo droższa. I takim <laughs> oto sposobem za głupią pietruszkę, taką w pęku zapłaciłam sześć złotych, także paranoja. I za to właśnie nie przypadam za Biedronką, bo jest tam większy burdel, mam wrażenie. Jednak Lidl jest taki bardziej uporządkowany i bardziej klarowny. Zwykle chodzę właśnie do Lidla, no i czasem mnie już nudzi, dlatego potem sobie mm, urozmaicam. Policja tu nawet jechała. E, tak, więc czasem sobie urozmaicam, ale, ale jednak zawsze wolę do tego Lidla wracać. To dlatego teraz do niego jadę. No i liczę na to, że będą boczniaki, bo stwierdziłam, że na tą oficjalną Wigilię, Wigilię, czyli dwudziestego czwartego, chciałabym jednak te boczniaki e, zrobić.
Żeby było coś innego na stole, coś ciekawego. Nawet y, ostatnio oglądałam taki film u Karoliny Pacochy i ona robiła boczniaki w sosie śmietanowym, bo ja pierwotnie chciałam zrobić boczniaki mm, po kaszubsku, czyli właśnie takie mm, z koncentratem pomidorowym. Natomiast ta wersja w sumie ze śmietaną e, bardziej mi się spodobała. Także mnie zainspirowała, no i chcę, chciałabym to zrobić, ale no nie wiem, czy ja dorwę te boczniaki. I ogółem strasznie, ale to strasznie leje. E, ruch też jest i już samo to na parkingu. Ja tutaj mam taką mniejszą galerię. No i często mm, jakby są takie dwa parkingi. Jeden parking to jest zazwyczaj praktycznie pusty. Tym razem ten parking mm, był obładowany, już nie mówiąc o tym głównym parkingu. E, także no widać, że święta, ruch, <laughs> ludzie przychodzą. Właśnie to wszystko wtargałam przed chwilą. Tą jedną torbę, tą papier i właśnie ten jeden, jedno wielkie pudło, e, które zamówiłam. Oczywiście za jednym razem i po schodach. Uff, czuję się jak siłaczka. <laughs> A tu moje zakupy zaraz wykładam i pokażę od razu. Najważniejsza rzecz, boczniaki złapana, także cieszę się. E, mam, no i będę już mogła robić te boczniaki mm, w śmietanie, ale nie mam jeszcze kilku rzeczy, więc znaczy paru dosłownie, nie wiem, trzech czy coś, ale stwierdziłam, że dobra, jutro sobie jeszcze podejdę do sklepu, bo może i tak będzie trzeba było dokupić jakieś pieczywo, nie wiem. W każdym razie dokupię co trzeba. Teraz te zakupy wyciągam, ale zanim do tego to chciałam właśnie pokazać, że kupiłam znowu gorącą czekoladę, ta, tym razem taką większą paczkę. No i od razu sobie robię, zrobię sobie i będę piła i w trakcie picia będę rozkładała te zakupy, tak będzie mi się od razu milej to rozkładało. Plus mam do ogarnięcia jeszcze parę rzeczy tutaj w domu, pranie muszę pościągać jedno i nastawić drugie. No i jutro chyba jeszcze też pójdzie <laughs> kolejne pranie, także e, tak, ewidentnie robię sobie tą czekoladę i e, zabieram się za obowiązki.
Kupiłam pomarańcze, dlatego że będę robić ciasto, prawdopodobnie już jutro, ciasto z pomarańczy. Robiłam już w zeszłym roku i wyszło pyszne. E, to jest ciasto z przepisu rozkosznego, naprawdę bardzo mi wtedy smakowało. W tym roku robię podwójną porcję, dlatego że e, ta pojedyncza to jest tak dosłownie na jedną keksówkę, no ale jednak jak <laughs> jest, jest więcej osób, no to wiadomo, potrzebna jest większa porcja, także trzy pomarańcze mam, czwarta jest jeszcze w lodówce, no i jutro będę robić, piekła właśnie to ciasto. I właśnie piję sobie tą czekoladę i szczerze mówiąc, ona jest dużo bardziej słodsza niż ta. I zdziwiło mnie to, i dlatego, że spojrzałam sobie jakby na składy i okazuje się, że w ogóle ta ma więcej cukru w sobie niż ta, więc teoretycznie ta powinna być słodsza, ale tutaj ja wcale mm, jakby tej słodyczy, yy, żeby to było takie słodkie, tego tak nie czuję. Po prostu tutaj, bo to jest jakby sypane, więc sypie się łyżeczkami. Ja sypałam tyle, ile jest tam napisane, czyli pięć łyżeczek, ale naprawdę to się nie wydaje takie słodkie, a to zdecydowanie. Także jak właśnie zawsze mi się kojarzyła czekolada, no to taka właśnie jak ta, czyli taka, no jednak dość słodka. To się wcześniej zdziwiłam, ale jak mam być szczera, ja chyba wolę jednak taką mm, czekoladę mniej słodką. Nie wiem, może tutaj powinnam sypać mniej tej saszetki. W sensie jakby wsypałam sam, całą, no nie wiem, może powinnam jakieś dwie trzecie czy coś. Sama nie wiem, czy to by na to wpłynęło. E, pokażę, co tu jeszcze <laughs> mam. Sushi upolowane za pięćdziesiąt procent ceny. Także e, chętnie to sobie zaraz zjem na kolację. No ale póki co y, najpierw obowiązki, więc tak, pranie już nastawione, teraz zmywarka. Muszę pochować też te prezenty wszystkie gdzieś, żeby mi nie zajmowały miejsca, no i zmywarka. No i później siądę sobie i będę jeść. Dobra, ja już sobie właśnie siadam, e, polejowałam też sobie włosy, mam nadzieję, że mi się ten efekt poprawi, bo nie ukrywam, że od jakiegoś czasu mam tak, że te włosy co chwilę mi się e, plączą, także ciągle mam właśnie jakiś problem, nie wiem co, może powinnam coś jeszcze zrobić. Póki co staram się Właśnie je olejować, może jakoś częściej, no ale to tak za bardzo nie pomaga, no nie wiem, może mam je <laughs> też już za długie, to tak na to wpływa. W każdym razie nieważne, teraz już sobie siadam, mam nadzieję, że tego tak mocno nie słychać, dlatego że pralka mi właśnie mm, wiruje te ubrania, więc jest dość głośno. Ale tak, zrobiłam sobie właśnie kolejną e, czekoladę, tym razem tą piernikową, no bo jednak mam wrażenie, że tą można pić i pić, i, a tamtą można się tak naprawdę zasłodzić. E, tutaj odpalona świeczka ta karmelowa i naprawdę pięknie pachnie, jestem mega z niej zadowolona. No i tutaj moje sushi, zaraz będę właśnie jeść, także e, siadam sobie, mm, będę jeść, tutaj się delektować moją czekoladą. No a w tle sobie puszczam e, vlogmas jakiś, e, także tak sobie spędzę wieczór.